Ośrodek Lido, położony nad malowniczym jeziorem Szperek, oferuje szeroką gamę atrakcji dla każdego. Na miejscu znajdziecie piaszczystą plażę z kąpieliskiem, wypożyczalnię rowerów wodnych, kajaków oraz przestrzeń do zabawy. Najmłodsi z pewnością ucieszą się z wizyty na dużym placu zabaw, a sympatycy aktywności fizycznej z siłowni zewnętrznej. Lubicie konie? Zapraszamy Was na naukę jazdy konnej, a tych bardziej zaawansowanych na przejażdżki po malowniczej okolicy Doliny Baryczy. Antonin to również raj dla wędkarzy, którzy mogą tutaj złowić naprawdę duże ryby. Jeśli planujecie dłuższy pobyt, ośrodek Lido oferuje kilkaset miejsc noclegowych w domkach, które są czynne przez cały rok. Sam Antonin to również piękna okolica i bogata historia. To tutaj znajduje się zabytkowy pałac Radziwiłłów, w którym koncertował sam Fryderyk Chopin. Jest także urokliwy kościółek, w którego kryptach spoczywają członkowie tej znanej rodziny. Rozległe tereny zielone i lasy sprawiają, że każdy znajdzie tutaj spokój i odprężenie. Tutaj warto przyjechać. Zapraszamy do Antonina.